Hej, z tej strony Frat sto jeden, a to jest piąty odcinek yy, z tej serii Hide and Seek. Jest dzisiaj ze mną Olek, cześć.
Cześć.
Ym, tak jakoś dzisiaj się dziwnie przywitaliśmy na kwiatkach, które, o, które dorobili. Ym, a tak w ogóle to yy, dlaczego piąty? Dlatego, że jeden odcinek nagrałem sam. Dobra, Olek, chodź do tabliczek.
No dobra, idę.
Yy, Okej.
Hmm?
To mi powiedz, jak będziesz przy tabliczkach, to wybierzemy się.
O, jestem i na którą wchodzimy?
Yy, na, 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 na piątkę.
Na trójkę.
Na piątkę.
To ja już wszedłem na piątkę.
Ja też. Okej. Jesteś gdzieś? Widzę cię. Znowu mi się coś nie wczytał ten skin. Wszystko problemy Minecraft bez życiu.
Mhm.
Olek, oglądałeś ten mecz y, Polska-Czarna Góra? Ej, what the fuck. Y, Polska, wiesz kto? Y, San Marino?
No. Nie oglądałem.
Wiesz, ile było?
Dwa jeden.
Nie.
To ile?
pięć jeden.
Jak to?
No, San Marino bramkę strzeliło.
A, to tego meczu nie oglądałem, to ja Czarną Górą oglądałem.
Mhm.
Gdzie ty jesteś?
Dobra. A na tam, gdzie ty skaczesz, tylko po drugiej stronie. Się rozgląda.
No gdzie ty? Cię nie widzę.
A ja cię widzę.
No powiedz mi, gdzie jesteś.
Nie powiem, za tobą. O. <laughs> Ale...
No gdzie ty jesteś? Ej, no.
Ale jestem bez skina. O, dobra, gramy. No nie, znowu ta mapka, na której wygrałem.
No kurde.
Już mam jej dosyć. Nie wiem, czy znowu się tu chować. No chyba znowu się tu schowam, bo mi się na drzewo nie chce wchodzić.
Ja tutaj nawet nie mam kryjówek.
A ja mam jedną, na którą wygrałem w jednym filmiku. Albo może... W sumie nie, idę. Nie powiem ci.
O,
Przykro mi, lecz nie mogę powiedzieć ci, gdzie ja jestem. W danym.
o nie. To bym się...
Co mówisz?
To bym się...
Kamil? Dobra.
O kurczę, to jest jakieś fajne pomieszczonko.
A! Lagi! Głupi pies! Głupi pies!
Jaki normalny się zadarłem. Czy da się tak to, tą grę tak... Czy się tak tej gry nie da? A jakby położyć tu, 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 tu. Nie, tak też się nie da. Znaczy ja jestem
Ej, jesteś na powierzchni czy gdzieś pod ziemią?
na powierzchni. A ty jesteś czym?
Nie wiem, czy ci mówić.
No powiedz, bo yy, ja cię nie oszukam na odcinku. Ja jestem piecem.
O, ja też!
A w którym miejscu jesteś? Jesteś na drzewie gdzieś?
Nie, nie wiem, czy widzisz, jak tutaj się jakiś piec rusza w takich podziemiach.
Yy, nie, ja nie jestem w podziemiu.
Ja widziałem, jak ty y, chodzi, wchodziłeś na to drzewo. Chyba idę na to drzewo. Biegnę na drzewo! Biegnę na drzewo! To ty jesteś tym piecem, co idzie do białego domku?
Nie.
To chodź do białego domku.
Nie, ja jestem na drzewie.
No to ja też idę na drzewo.
Ja nie zamierzam schodzić z tego drzewa. Będę tu wszystkich zrzucał.
To jest nawet dobra taktyka.
No.
Gdzie ty jesteś, bo cię nie widzę?
Na drzewie.
Ale weź powiedz, w którym miejscu.
W drzewowni.
Ha, ha, ha. Uuu.
Idzie tu gościu jakiś ekstremalna. On mi tutaj idzie, a ja wtedy w tym czasie nad nim przeskoczę, jak on tu będzie szedł. Kurde, zapomniałem, że ja w ogóle ten, robię filmik. Aaaa! A, zrzucili mnie. Znaczy ja w sumie gościa zrzuciłem,
Kurczę, a ja gdzieś utknąłem.
a ja zrzuciłem gościa, a gościu zrzucił mnie.
Nie wiem, gdzie jest.
Wiesz? Ja zrzuciłem gościa, a gościu zrzucił mnie.
He.
Dobra, jestem w miejscu trudno dostępnym, w którym prawdopodobnie schowałem się w ostatnim odcinku. W sumie przedostatnim, jeszcze... Nie, nie wiem. Nie było cię wtedy jeszcze. No dobra, ja to nie, ja tutaj nie będę... O Jezus. Gościu ko mnie przebiegł. Ale mam fart.
No.
Albo mam pomysł, ja ich może będę denerwował.
Ej, Albert, pamiętasz jak ten, jak ja biegałem w oku przez sześćdziesiąt sekund?
Pamiętam.
Wtedy też nagrywaliśmy, co nie?
A, gościu mnie goni. Czekaj, czekaj, czekaj. Ja mu się schowałem.
Czy mi się wydaje?
No! Zobaczył mnie. Zobaczył mnie frajer.
Mnie chyba nikt nie znajdzie.
Ja cię znajdę. <laughs> Dobra, tu widziałem jakiś piec.
Nie prób.
To jesteś ty, to masz przesrane.
<laughs> Tylko, że...
I po dyni! I po drewnie!
<laughs>
I po drugiej dyni! Widzisz to? Trzy kile naraz. Umiesz tak?
Nie.
Widzisz, jak jestem dobry? Wiedziałem.
Właśnie koło mnie gościu przeszedł.
Wiedziałem, że tu ktoś będzie. Od razu powiększyłem szukających. Ok, trzy kile. Mm, tutaj czy ktoś...
Kurczę, zabili mnie.
Kurde, szkoda, że to nie byłem ja.
Hech.
He, śmieszki. Wiesz co, Olek, ci powiem, mam tyle miejsca, miejsca na dysku, że mógłbym nagrać Lola dzisiaj jeszcze nawet.
No ja też bym nagrał.
Da, da, da. Tak, Olek?
Co?
Da, da, da.
Nie, la la la.
Sra, ta, ta. Która to jest mapka? Pierwsza, nie?
Yy, nie, to jest piątka.
Ale pierwsza, którą nagrywamy teraz.
O nie. Ja sobie gościu pokrywa.
Jezus Maria! Czemu ja tu nikogo nie zabiłem? To ja jeszcze idę! Nie! Nie pozwolę tym gościom wygrać. Ja ich zabiję, jak dojdę chociaż. Bo nie wiem, czy dojdę. Czy jest tu lampa schowana? Nie ma lampy. Go! Go, nie! Jednego muszę zabić jeszcze. Tylko żeby mi się przy- przypomniała ta chatka, gdzie są ludzie schowani. A ja nie wiem, gdzie jest ten dom. Tam jest dom! Czy ja do niego dojdę, czy do niego nie dojdę? Go, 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 siedem.
A ja gonię, jednego gościa już nie dogonię. Biję go, ale...
Kurde, tu nikogo tam nie było. Dobra, wygrali ukrywający się. Dobra, jedziemy.
To ile mapek dzisiaj nagrywamy? Trzy, co nie?
Czy? E, na którą mapę?
No. To na trójkę.
Piętnastka!
O kurczę, gdzie to jest? Aha, tu. Dobra, jestem.
Da, da, da. No nie! Ej! Jakiś gościu coś pod ciebie... Pod tobie spakugował. Spakugował. Spapugował. Prosto graj. He, he. Epicki nick. No nie, czemu ja zawsze spadam? Jak jestem na filmie, to nigdy to nie umiem wskoczyć. A, zlagowało mi. Aha, nie, bo piszę potrzebni cztery, myślałem, że sekund cztery. I tak cały czas. Nie, ja tu wbiję w końcu tam do ciebie. Yeah.
Pierwsza. A masz słodką rękę. Czekaj. Ale masz.
O nie.
Ale masz słodką.
Moja rączka, nie.
A ja mam taką trochę jakby obsraną.
<laughs>
Tu, tu, tu.
Ciekawe, czy przeskoczyłbym teraz. No, przeskoczył. Wow, wow, wow. A żem sobie przeskoczył daleko.
Dobra, a ja tutaj idę na...
Wow. Ja. Parkurowiec.
Wiesz, co mnie rozbawiło najbardziej, jak byliśmy, jak ten na ostatnim odcinku, wiesz, co mnie najbardziej rozwaliło pod odcinkiem?
Nie.
Że miałem dziewięćdziesiąt wyświetleń, pierwszy raz w życiu i to po dziewiętnastu godzinach, no nie? A druga rzecz, że miałem jedno lubię i ten, i dwanaście nie lubię.
No.
<laughs>
I ile?
I, i dwanaście nie lubię.
O, to co ze mną e, nagrywałeś?
No.
O, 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 to nie.
To wszystko przeze mnie. Nie bój się, to nie przez ciebie, to przeze mnie.
Niedobre jedne ludzie. Ale niektórzy, nie martwta się, nie mówię akurat o was. No ale może o tych akurat mówię. No ale...
<laughs> No nie, no tu my będziemy pół odcinka czekać.
Chodź może stąd wyjdziemy, tak będzie rozsądniej.
A jak się stąd w ogóle wychodzi?
Spawn.
Spawn. Szpawn. Dobra, wbijamy. Gdzie jesteś? Na którą?
Kurczę, przed tabliczkami.
Trójka!
Trójka!
Lol, w ogóle jakoś mało osób jest.
O, akurat się zaczęło, jak wbiliśmy.
Hehe, bo my jesteśmy najlepsi. Oczywiście lepsi od nas są widzowie, ale...
Dobra. Co?
<laughs> Nic.
<clears throat> Coś ty powiedział?
A ty, co kurna, chyba od ciebie.
Oj, jep, jep.
Jak, jak wbiję tutaj y, przez te pięć sekund, to dajecie mi cztery lajki. Dziękuję.
O, a ja wbiłem w dwie. O, to jest ta fajna mapa.
A te, ja idę się zabić, bo ja chcę mieć dużo killi. Zabijcie mnie. Chyba że mnie nie znajdziecie, to ja was będę dręczył. O, tu się schowam. <laughs> Będę was dręczył. Ja chcę zostać zabity. O, <laughs> jakieś pudło wyszło. To jestem, frajerzy. Chcę was bić, ale was nie mogę bić. A, gościu mnie widzi. Nie. A.
Fuck you! Fuck you, fuck you, fuck you, fuck you, fuck you, fuck you. A, bije się z trzema. Już nie. O, Hetman mnie zabił. Nie, Yuki. Co za w ogóle nazwa. Przepraszam dla tych, którzy się nazywają Yuki, ale dobra. A ty co tam, Olek, powiesz?
Nic.
Ewakuuję grę. Powiedz, czym jesteś?
Tak sobie sobie stoję jako blok.
Powiedz, czym jesteś?
Nie.
Tu musi ktoś być, na pewno. A nie. <laughs> Dobra, ja idę na kile. Yy, a jakie? Łatwe.
Idź na kila. I na dynię.
Nie mogę. I wiesz tym, że ja cię zabiję? W jakiejś liście są...
Nie.
O, zabiłem. A! No co ty robisz, gnoju? O, dwóch zabiłem.
Jakie liście?
Jakiś liść mnie bił. Zabiłem dwóch. A takie mądre to. Ej, dlaczego ja tu nie mogę być?
A wiesz, jak mi się zrymowało? Zaczekaj. A już nie pamiętam. Coś tam z dyniami.
A! No czemu ja tego bić nie mogłem? Tylko mnie to biło.
I cię zabiło.
Nie, nie zabiło mnie. Ale było blisko.
I cię zabiło.
Bo ja nie wiedziałem, co mnie biło i tylko tak skakałem.
Daleko.
No oczywiście ja jestem zawsze przez wszystkich bity.
Jak cię zabili?
Aż w końcu dużo hapsa straciłem i teraz idę na parę, parę, parę żabciów.
Shift przytrzymaj.
Nie, zabiłem, zabiłem. He, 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 heszki. Ciota. Żyjesz jeszcze?
E, no, ja cały czas żyję.
Ha, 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 zaraz zginiesz. Powiedz mi tylko, czym jesteś.
Ludziem.
A nie, no serio.
No kurczę, chodź to!
No powiedz, czym jesteś.
Szukającym.
Ha, dupą Marynko.
No ej, no na serio sobie zobacz.
Nie będę patrzył. Bo nie umiesz patrzeć. Idę zobaczyć, czy ktoś jest na suficie.
Aaaa!
No, chciałam powiedzieć, idę zobaczyć, czy ktoś jest na suficie, ale nie, I, G, O, G, O, nie, E, W, I, D, E. Cześć, cześć. No lol. Tak sobie chciałem pozabijać i prawie żadnego nie zabiłem. Cześć, zombiaczki. Enderches.
Kurczę, jaki nubs.
No, szukający jeszcze dwóch ukrytych. Mój brat mi tutaj siedzi, ja mu nagle, on mi coś mi chce powiedzieć, ja mu takiego fuckersa pokazałem.
No nie no, jak mi zgarnął.
Jeszcze jeden. Jeszcze jeden. O, cześć.
I sto pięćdziesiąt sekund, i sto pięćdziesiąt sekund, to wie, oh yeah, baby.
Ciekawe, czego zabijemy.
Jaki pokój dniowy.
Jest, wygraliśmy. Jeszcze, jeszcze jedna walka.
Jeszcze raz.
Wchodź na dziesiątkę!
Tu na, na dzisiaj właśnie. Nie chciałem tego powiedzieć, nie chciałem tego powiedzieć.
Czy przejdę to za pierwszym razem?
Nie. Tak jak ja to zrobiłem, tylko że spadłem.
Nie, ty nie przeszedłeś tego.
Nie.
No kur...
Patrz! Kurczę.
Nie, ja nie umiem na tym skakać. Ja jak człowiek będę patrzył się jak człowieka. Dobra. No nie. Znowu ta mapka. Znowu...
Jeszcze raz.
Ja się znowu chcę zabić. <laughs> Kogoś poszukać. Mm. Widzę, że dużo, dużo osób tak chce.
Będę biegał po mapce.
Gościu mnie nie widzi. Za dekiel. A nie, dobra, już mnie widzi. Tu jest jakiś... Po mapce biegasz. A ja jestem szuk. Wiem, czym jesteś, dziadu.
Czym?
Czekaj, zacznę ich bić. Może akurat bym miał łatwego killa. Wow, to ja nie wiedziałem, że oni nie są ten. Ach, prawie, a dużo ich pocisłem. Na pewno z pół życia. Jaki dobry ten dami jest. No ja chcę już. Ale ja cię muszę zabić.
Kurczę, nie.
Ty mi się nie dawaj zabić, a ja cię i tak zabiję, okej? Czyli zabiję cię, bo ja wiem, czym jesteś, bo cię widziałem, czym jesteś.
A czym jestem?
Na pewno nie dynią.
Jakiś ty mądry. Ale nie wiesz, gdzie jestem.
Wiem, gdzie jesteś, bo cię gonię. Kurde, to nie ty byłeś.
O?
<laughs>
Ale to czy co goniłeś?
A to debil. Bo mnie... Mógł mi uciec, a mi nie uciekł, bo mnie uderzył. A, zabiłem. Ej! Gościa zabiłem, który się nazywa Albert. Albert kropka P L. Dobra, nie?
Zaraz mnie zabiją.
No chyba nie, bo chyba zaraz ja cię zabiję. To ci się chyba pomyliło. O, tu się coś jarało.
Aha, kto mnie zabił?
Kurde!
No chyba raczej nie.
Giń, małpo!
No chyba raczej nie ten. No nie ten, no nie.
No nie, w ogóle.
Jeszcze trzech, jeszcze trzech.
Ciotka małpka. Lubisz ciotkę małpkę?
Tak?
Ja też.
Ona jest taka przefajna.
Przepani, ona jest przefajna. A jak ja tu nikogo nie znajdę, bo ja już tu więcej <laughs> kryjówek nie znam.
No tutaj zawsze ktoś musi być. Ale nie wiem kto.
No.
Lubisz koncio?
Ej no, ty niedobry. O.
Lubisz taką postać kon...
Mój kill! Mój kill to był.
Lubisz taką... Ej!
Mój kill to był. Jeszcze jeden, jeszcze raz. Nie wiem, czy mi się uda. Jeszcze jeden, jeszcze raz.
Chciałbym być na tej mapie liściem.
No ja byłem.
Teraz? A tu masz taką fajną kryjówkę znalazłem dla liścia, że...
Co?
Lol.
Że hej, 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 hej.
Jest! Wygraliśmy mapkę! Dobra.
No i to już jest chyba koniec odcinka.
Dobra, nie, żeg nie, nie żegnam się z tobą. Sam się pożegnam.
Ej, no gdzie jesteś? Ja też chcę.
Chodź na kwiatuszki.
O tak.
Hopsasa, hopsasa, poszła baba.
Kwiatki.
Na tego czerwońca. Jak doskoczę. Dobra, nie doskoczyłem. Pyk. Gdzie jesteś, człowieku? Zejdź stamtąd, tu jestem na dole. Kurde, myślałem, że to ty. Dobra, tam cię widzę. No chodź tu, zejdź na dół. No dobra, koło ciebie stoję. <laughs> Koło ciebie. Z drugiej strony, koło ciebie. <laughs> Z drugiej strony. Ej, odwróć się. <laughs> Dobra. Więc... Um, czekaj, o. Więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, lajkujcie. Pa, pa!
Cześć!